Cześć wszystkim, witam was ponownie w Heroes of Might and Magic 3 Shadow of the F. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy przechodzenie głównych wątków fabularnych, czyli kampanii podstawowych. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy kampanię Odrodzenie Erathi pod kampanią Podziemia i Diabły. Z racji na to, że tutaj jakieś dziwne rzeczy się zadziały, niech żyje królowa nam się jakby zablokowało. Nie wiem za bardzo, co mogę z tym zrobić, słuchajcie, bo ta kampania była już przez nas ukończona. Także Podziemia i Diabły. Mam nadzieję, że to nie jest kwestia, słuchajcie, tego, że odpalam gierkę przez HD Moda i to nam coś tutaj pierniczy. Tak więc słuchajcie, Podziemia i Diabły. Nigdy w historii Erathi nie zdarzyło się, by stolica wpadła w ręce wroga. Dziś rozpoczynamy kampanię, która na zawsze to zmieni. Nigdy więcej nie pozwolimy, by Erathia narzucała nam religię i styl życia. Mamy przewagę, element zaskoczenia. Wkrótce zwycięstwo również będzie nasze. To jest, słuchajcie, główny lore tej kampanii, a tytuł misji to Diabelski Plan, opis scenariusza. Aby zwyciężyć, musisz odszukać i zabić królową złotych smoków. Twoi bohaterowie nie mogą przekroczyć 12 poziomu doświadczenia, ale 8 najsilniejszych z nich stanie u twego boku podczas finałowej bitwy tej kampanii. No i słuchajcie, generalnie rzecz biorąc, to mamy do wyboru tutaj dwie misje. No, Diabelski Plan, zaczniemy sobie od niego. Wybierzemy sobie na start chochliki, będzie ich aż 100. Także to jest całkiem przydatna armia na początek. No ta zbroja cudów nie jest jakaś mega wybitna. Zaklęcie pogromca również nie jest jakieś mega wybitne, przynajmniej na chwilę obecną, gdy zaczynamy ze słabą armią. No i co? Nie przedłużając, przejdźmy już do rozgrywki.
Południowo-zachodnie wybrzeże Erathi zasiedlone jest przez dużą populację elfów. Zielone i złote smoki, które także zamieszkują tę ziemię, znacznie powiększają ich potęgę militarną. Zanim podbijemy wymienione rejony i otworzymy sobie drogę do Steadwick, musimy wybić do nogi wszystkie smoki. Nasi sprzymierzeńcy, wojownicy Krign z królestwa Eofol, poprosili o honor wykonania tej misji. Krigens to dobrzy żołnierze. Ta rzeź z pewnością sprawi im radość.
Nasze sprawy mają się dobrze. Udało nam się otworzyć wulkan i zbudować fort w odludnionym lesie, rosnącym zaraz przy granicy Erathi. Prace nad tunelem prowadzącym do stolicy wroga posuwają się szybko. Twoim obecnym zadaniem jest zaatakować sprzymierzeńców Erathi, elfów z Avli. Królowa Złotych Smoków to potężny sprzymierzeniec Avli. Musisz odnaleźć jej legowisko i ją zniszczyć. To znacznie osłabi Avli, a dla nas droga do Erathi stanie otworem. Odejdź teraz i powróć w chwale. No dobra, no i na dzień dobry zobaczmy, jak wygląda nasze zamczysko. No mamy tutaj całkiem przyjemny garnizon. I słuchajcie, zbudujemy sobie na początek Gildii Magów, z racji na to, że no, do ratusza potrzebują targowiska i kuźni.
Skoczymy sobie do gildii, zgarniemy księgę czarów, wykupimy cały garnizon, zgarniemy cały garnizon. No i myślę, że będziemy mogli zaraz ruszać drogę. Zobaczmy tylko, czy jakiegoś bohatera mamy jeszcze sensownego. Jest Tazar. Tazar, słuchajcie, jest co prawda bohaterem spoza Królestwa Inferno, ale jest bardzo dobrym bohaterem. A tu mamy Pyre. Pyre jest też dobrym bohaterem, ze względu na start z logistyką. No ta artyleria nie jest jakaś mega dobra, ale Tazar jest, słuchajcie, zaawansowane płatnerstwo na dzień dobry i on dostaje obronę co level, także kupimy sobie Tazara i słuchajcie, nawet bym zrobił to w ten sposób, że Tazar będzie głównym bohaterem tej kampanii wobec tego. Twoi wywiadowcy informują, że pobliskie tereny są bogate w zasoby, zaś na południu mieszka szaman, który doskonale zna okoliczne tereny i być może będzie chciał ci pomóc. Super, zgarnijmy sobie te wszystkie rzeczy. Oczywiście tą babeczkę Pyre też sobie weźmiemy na zwiady. Zobaczymy, co tutaj ciekawego możemy znaleźć. Amulet pamięci, niech będzie. O, tu mam tartak, dobrze wiedzieć. I myk. Mistrz płatnerstwa na dzień dobry. Znak świętości. Zgarniamy czerwony namiot. No i tutaj tak naprawdę jesteśmy zablokowani. Dalej nie wyjdziemy w tamtym kierunku ze względu na to, że mamy niestety bardzo, bardzo dużo bestii do pokonania. Sprawdźmy, co za to kryje się w tym miejscu. Mana, bardzo chętnie. O, to jest bardzo... Zgarnijmy je. W sumie to mogłem tutaj podejść od razu. No i myk. Mamy tutaj piękną klatkę żebrową, która zwiększa moc bohatera o 2. Także całkiem fajnie. Nasze zaklęcia będą robić większe kuku. Mamy tarczę, trochę klejnotów. No i gryfy są tutaj, słuchajcie. Stronnicy chcą się przyłączyć. A ilu ich jest? 16. No dobra. Taka armia będzie nam niestety generować negatywne morale. Zaawansowana logistyka bardzo chętnie. Wracaj do zamku teraz. Wybudujmy ratusz i w sumie to chyba będzie wszystko, co będziemy na razie mogli zbudować takiego sensownego. Moc +1. Gogi. Niestety nie chciał się do nas przyłączyć. Exp. Podstawowe znajdowanie drogi. Bardzo chętnie. Cytadela. W sumie tym Tazarem udajmy się tutaj w górę. Zamczysko.
Jest kolejny zamek. Jest tutaj zamek Elfwind. I zamek Elfwind będziemy zaraz przejmować. Budujemy kapitol za 10 tysięcy sztuk złota. Kończymy turę. Tydzień giganta, przyrost plus 5. Populacja królestwa się zwiększyła, czyli możemy znowu rekrutować, słuchajcie, nowych żołnierzy. Te gremliny sobie usuniemy. To jest teleskop, który, znaczy luneta, która pomaga nam, zwiększy nam zasięg widzenia, bardzo fajnie. Może zanim wykupimy wszystkich, ulepszmy sobie salę grzechu i wykupimy sobie teraz wszystko. I z taką armią myślę, że spokojnie możesz sobie teraz poradzić z tymi gargulcami. O, stronnicy chcą się przyłączyć, bardzo fajnie. Co my tutaj mamy? Aha, czyli to jest taki zamek figurant, jeśli można tak to nazwać. Znajdywanie drogi bardzo chętnie. Złe oczy, grupa. Uciekają w popłochu, spoko. Kolejny kamień wiedzy. Złote golemy. No, z nimi może być. Tylko jest grupa, to możemy spróbować. Mistrz logistyki, grupa. No, całkiem mocny wpiernicz dostaliśmy. Strasznie pusta ta mapa jest, słuchajcie. Golemy uciekły. Kopalnia jest nasza, mamy tutaj grób. Otwórzmy go, zastygłe oko smoka. Bardzo fajny artefakt. Zwiększa szczęście i morale bohatera o 1. Super. Pyre. Paru liszów. Spróbujmy. Wow. Spore obrażenia. Podstawa magii ziemi, bardzo chętnie. Ach, ulepszmy sobie to wszystko. Znowu ważki. No dobra, budujemy dalej budynki w naszym zamczysku. 1000 expa chętnie. Mistrz znajdywania drogi, podstawowa logistyka. No to słuchajcie, nasz Tazar się robi mega koksem, bardzo fajnie. Ten toporek centaura może się przydać. Ulepszona psiarnia. Ok, mamy czerwony namiot, także możemy sobie zgarnąć teraz zielony namiot. Morale, bardzo chętnie.
Wrota demonów. Pojawił się gdzieś wrogi bohater. Gryfy chcą się przyłączyć. Super. O, przejmujemy zamczysko. Zaawansowana logistyka. A, ta mądrość by się nam przydała, ale w sumie może się jeszcze coś trafi ciekawego. Zobaczmy, co w tym zamku w ogóle możemy. Tutaj nic nie możemy zrekrutować. No dobra, to Tazar. Tazar, Tazar, wybierz się w tym kierunku. Gdzieś tutaj wrogi bohater się nam pokazał na chwilkę. A, okej. Spróbujmy to. O, Pyre chce uciec. Niedobrze. Małą mają armię. No i udało się nam wygrać tą walkę. Co prawda tam troszkę mi napsociła automatyczna rozgrywka. No ale cóż mogliśmy zrobić? Chcą się przyłączyć. Bardzo chętnie ich zgarnę. Uuu. Silna armia przeciwnika. Pyre. Co my tutaj mamy? Dobra, Pyre, wycofuj się, bo ty nic tutaj nie zdziałasz, bidulko. A tutaj zaraz będziemy mieć potężną armię do zgarnięcia. Dobra, widzę, że ten gościu chce po prostu nas tutaj oskubać z naszych zapasów. Także musimy teraz odebrać z powrotem nasze składziki, nasze miejsca produkcyjne. Czy ty masz coś do ulepszenia? Tak, masz bardzo dużo do ulepszenia. Także podejdźmy tutaj i ulepszymy wszystko, co się da. I idziemy na północ. Gdzieś tutaj jest kolejne zamczysko naszego wroga. Na chwilę obecną możemy zbudować niestety Gildii Magów poziomu drugiego. No, brakuje nam rtęci, słuchajcie, rtęci nam brakuje. O, kolejny cwaniak przychodzi do nas. No, powiedzmy, że okej. Tutaj widzę, że ewidentnie jakaś była grana magiczna strzała, coś w tym stylu. Magazyn zasobów, jedna uncja rtęci dziennie. Zawsze będziemy do przodu trochę, nie? Gdzie ten zameczek? No i elegancko, słuchajcie, udało nam się zająć zamek wroga. Widzimy tutaj, że przeciwnik nasz się wytoczył ze swojego zamczyska. Spróbujemy znaleźć jeszcze, czy sprawdzić, czy tutaj gdzieś jeszcze czegoś nie ma przypadkiem. Mamy rtęć, bardzo chętnie ją zgarnę. Złe oczy, dobra, tutaj wiedza jest nam niepotrzebna. No oczywiście, oczywiście, tak, pewnie. Dobra, trzeba się ich pozbyć. No dobra, spore straty. Dobra, mamy to i mamy też to. Podstawowa magia ziemi. Mistrz artylerii, bardzo chętnie. Leśne elfy uciekają. Dobra, ulepszone czarcie doły.
17. No to wskakujcie zamiast nich. 500, tutaj 1000. Ożywienie. Fajny spell. Na diabełki potrzebujemy aż 20 rtęci. Nie, nie chcemy, żebyście się do nas przyłączały. Zaawansowana magia ziemi. Nogi legionisty, bardzo chętnie. Dobra, tutaj widzę, że już się kręcą przeciwnicy niedaleko nas. Także tutaj gdzieś właśnie musi być zamek. Już do niego podchodzimy. Dalej nie mamy niestety rtęci potrzebnej nam na zbudowanie pałaców, diabełków. A tutaj jest jeszcze kopalnia rtęci, znaczy kopalnia, budynek produkujący rtęć. Bardzo chętnie go zajmę. Dobra, zajmijmy się nim najpierw. Spoko. Podstawowe partnerstwo, chętnie. No i dobra. Gracz czerwony przegrywa. Co nam jeszcze za zadania zostały? Musimy odszukać i zabić królową złotych smoków. A, czyli to będzie gdzieś tutaj, na pewno gdzieś tam w podziemiach. No dobra. To teraz słuchajcie, robimy krótkie cięcie, pozbieram sobie z mapy tyle, ile się da i postaramy się jak najszybciej zgarnąć wystarczająco dużą armię, by zająć się tymi smokami i przedrzeć się na drugą stronę. No dobra, słuchajcie, wróciliśmy do naszej bazy. Zamieniamy jednosteczki, zbieramy wszystkich najlepszych do boju, do walki. Myślę, że to będzie dobra opcja. No i dobra, słuchajcie, tutaj zrobimy jeszcze tak. Tu zrobimy tak, może być, ok. I słuchajcie, no wybieramy Stazara jako głównowalczącego. Plus 3 do ataku, plus 2 do ataku. 5. Moc bohatera o 5. Zbieramy to w ten sposób. No i dobra. Słuchajcie, Tazar rusza do ataku. Wiemy, gdzie jest smocza pani, także tam lecimy i słyszymy się na miejscu. Otwieramy granicę oczywiście, no i atakujemy grupę zielonych smoków. Spróbujmy pokierować tą walką samodzielnie. No i dobra, mamy to. Podstawowa dyplomacja może się nam przydać w późniejszym etapie rozgrywki. Wbijamy do podziemi. Załóżmy ten płaszcz. Płaszcz założony. Ok, dobra, to jest git. Zobaczmy, tutaj z lewej strony mamy kolejne smoczyska. Tutaj raczej nam się nie będzie opłacało przemieszczać w tamtym kierunku. Same skarby. Tutaj widzę, że są złote smoki. Paru przeciwników. No dobra, niech będzie, że jeden nefryt. Złote smoki, ale to chyba nie jest nasz cel ostateczny, słuchajcie.
Czy może jednak jest? No dobra, spróbujmy się z tymi złotymi smokami w takim razie. Aha, jeden złoty smok, mistrz magii ziemi. No i udało nam się wyeliminować ostatniego z przeciwników. Zapisujemy grę. I słuchajcie, to by było na tyle. W kolejnym odcinku Przełom, czyli misja od strony Lordów Podziemia. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł wam do gustu. Po więcej oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Tymczasem to wszystko z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku z Heroes of Might and Magic 3. Cześć!